Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj przyjechałem do lasu niedaleko Przywidza. Zobaczymy, co uda się dzisiaj znaleźć. Mam nadzieję, że jakieś owocniki wpadną do mojego koszyka i będę się cieszył z tego, możliwe, że już ostatniego grzybobrania jesiennego. Więc ruszamy w las. Zobaczymy, co będzie. I na początek dzisiejszego grzybobrania zobaczcie, jakiego podgrzybka mam Wam do pokazania. Prawda, że piękny? Dzisiaj ruszam w miejscach, w których często znajdowałem borowiki. Zobaczymy, czy uda się na jakiekolwiek owocniki trafić. O, podgrzybek oprószony, podgrzybek brunatny. A teraz znalazłem borowika. Jest to młody owocnik. Zaraz sobie tu go sprawdzimy. Ale w kapeluszu widać otworki, czyli już jest zaczerwiony. Ale liczy się sztuka. Wczoraj nie było borowików, dzisiaj są. Zobaczymy, czy jeszcze gdzieś jakiś borowiczek się przede mną ukrywa. Dobrze, ruszamy. Zobaczcie, ile jeszcze pięknych opieniek w lesie rośnie. Tu kolejne. Jest dużo różnych grzybków. Ale czy uda mi się jeszcze dzisiaj znaleźć młode, jeszcze młode, piękne borowiki, to zapraszam na dalszą część tego spacerowego grzybobrania. Zobaczymy, co las ma nam do pokazania.
I kolejne dzisiejsze pieprzniki trąbkowe, ale nie rosną tu tak bardzo obficie jak w kartuskim lesie, ale jak widać trochę ładniej wyglądają. Trzony takie żółciejsze, ładne żyłki mają. Super wyglądają, ale więcej nie widzę. Dzisiaj las jest chłodniejszy. Chyba nam zaczyna powoli zima do nas zmierzać. Nie wiem, czy uda mi się więcej ich znaleźć. Zaraz zobaczymy. Chciałbym znaleźć chociaż jednego <laughs> młodego, zdrowego borowika. I podejrzewam, że to już by był taki kończący ten sezon. Ale jeszcze trochę czasu przede mną, więc idę dalej się rozejrzeć. Trafiły się kolejne pieprzniki trąbkowe. Zobaczcie, jakie są ładne. Chociaż nimi trochę kosz napełnię. Są bardzo kruche. Do domu wrócę, to sobie coś z nich przyrządzę. Tak bez zaplanowania. Zobaczcie, się ładnie tutaj pod liściami skryły. Oj, ciężko je zauważyć. Są tak ładnie pochowane, że można je przez przypadek, nawet stąpając po liściach, pouszkadzać. Coś tam w lesie wyje. Mam nadzieję, że to nie wilki. Oczyszczę i poszukam następnych. W takich mokrzejszych dołkach gdzieś mogą się jeszcze ukrywać. Ale to stwierdzimy, jak znajdziemy.
Zobaczcie, i kolejne pieprzniki trąbkowe. Jak się poukrywały tutaj sobie. O. Widzicie? Jakie cudeńka jeszcze można znaleźć. Powiem wam, że borowików nie mogę namierzyć. I chyba się już dzisiaj nie uda. Ale myślę, że za bardzo nie będę ubolewał z tego tytułu. Sezon się kończy. Niektórym się jeszcze poszczęści. Może w tym tygodniu, może w nadchodzącym tygodniu. Jeszcze jak to już niektórzy mają swoje takie ciekawsze miejsca. Ale mi akurat dzisiaj oprócz tego starego borowikowego kapelusza nie udało się znaleźć żadnych więcej borowików. Za to są pieprzniki trąbkowe. Piękne i zdrowe. Zobaczymy, czy po tych krzakorach nie ma kolejnych. Zobaczcie, gdzie ten pieprznik się ukrył. Przy maślance wiązkowej. Spodziewałby się ktoś? Przez przypadek udało mi się go wypatrzyć. Może gdzieś skryły się kolejne owocniki. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, nim ten teren opuścimy. Borowika nie ma. Ale zobaczcie, jak tu podgrzybas się ładnie tu ukrył. Ale chyba będzie... Nie, zobaczcie. Cały zaczerwiony. Czyli zostaje w lesie. I kolejne pieprzniki, ale tym razem pojedyncze owocniki. Muszę bardzo uważać, żeby na nie nie nadepnąć. Będę układać sobie tutaj na kupeczkę.
W tych jagodzinkach powinno ukrywać się więcej, ale nieraz ciężko na pierwszy rzut oka zobaczyć ich więcej. Zobaczcie, tu mamy kilka. Jak mówię, niby małe, ale jak tutaj kilka znajdziesz, tam kilka znajdziesz, to powoli koszyk się zapełnia. Teraz kolejnych nie widzę. O, widzicie, liścia zagarnąłem i kolejnego dostrzegłem. Nie będę przedłużał filmu, ale w tym miejscu się pokręcę. Może kolejne gdzieś się pojedynczo ukrywają. Dobrze, na dzisiaj zakończyłem już szukanie. Na tym zakończę dzisiejsze grzybobranie. Powiem Wam, i tak było fajnie. Chociaż dużo grzybków nie udało się znaleźć. Jak już nawiązywałem na początku, niedługo może śnieg spadnie, bo zapowiadali, więc możliwe, że już będziemy mogli tylko liczyć jeszcze gdzieś na płomienice zimowe. Może będziemy mogli liczyć jeszcze na boczniaki ostrygowate. To takie gdzieś ostatnio w tym lesie widziałem, ale dzisiaj nie mogę ich namierzyć. Więc cóż, jeszcze raz rzut na koszyczek i lecimy do domu. Pozdrawiam, moi drodzy, do następnego razu.